Cześć, nazywam się Anna Bednarczuk. Jest ze mną profesor Bogdan Chojnicki z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Jesteśmy na torfowisku. Czy miejsca takie jak to pomogą nam łagodzić skutki zmian klimatu?
Absolutnie tak. Pamiętamy, że z jednej strony bardzo niedoceniane fragmenty naszej rzeczywistości, często opisywane jako nieużytki, ale jednak działające jak gąbki, przytrzymujące wodę. Pamiętamy też, że w czasie wzrostu temperatury tej wody nam coraz bardziej brakuje. Te nasiąkające wodą, często duże bardzo środowiska, to jest sposób na ochronę przed zmianą klimatu. Po prostu nie tracimy tej wody tak szybko i dzięki temu zarówno one, jak i tereny przylegające mają szansę na spokojne wejście do nowej rzeczywistości, wysokich temperatur, gwałtownych opadów deszczu.
Kwestia zmiany klimatu to również kwestia zwiększonych emisji dwutlenku węgla. Czy torfowiska są w stanie zmniejszać, znaczy pochłaniać dwutlenek węgla z powietrza?
One przez tysiące lat taką właśnie funkcję pełniły, bo pamiętamy, że choć powolnie, ale bardzo skutecznie zatrzymują dwutlenek węgla. Niewiele tego dwutlenku węgla pochłaniają, natomiast gdy już ten dwutlenek węgla trafia w teren podmokły, to zwyczajnie ulega konserwacji w taki sposób, że może być przechowywany przez dziesiątki, a często setki tysięcy lat. I mówi się o tym, że torfowiska w przeszłości były jednym z elementów, które sterowały klimatem. Człowiek ze swoją aktywnością, a tak naprawdę z dużymi działaniami związanymi z usuwaniem wody, no w imię takiej logiki czynienia sobie ziemi poddaną, wiele z tych miejsc osuszył. Na dziś te torfowiska stanowią silny emiter dwutlenku węgla do atmosfery. Innymi słowy, dodają się do efektu działania człowieka, do kominów, do rur wydechowych w postaci dodatkowego porcji dwutlenku węgla. A trzeba pamiętać, że węgla w torfowiskach są olbrzymie ilości, większe niż w drewnie w lesie.
Czyli dobrze nawodnione torfowisko stanowi rezerwuar węgla, ale torfowisko przesuszone jest bardzo szybko oddaje i stanowi duże źródło emisji.
Tak, na to pamiętamy, że ta działalność związana z melioracjami, ona obniżyła poziom wody na naszych terenach podmokłych, a teraz na to nakłada się jeszcze zmiana klimatu i niezbędne są tutaj działania, które będą przywracać odpowiednią wilgotność naszego środowiska.
Z jednej strony aktywne działania w kierunku uczynienia krajobrazu bardziej wilgotnym, czyli takim, który jest bardziej odporny na brak wody, ale też i na silne, duże ilości opadów. Z drugiej zaś strony ochrona węgla, który niechybnie trafi do atmosfery, jeżeli nie podniesiemy poziomu wody i dołączy się do innych zjawisk, wywołując intensywniejszy jeszcze wzrost temperatury. Chronimy, a równocześnie działamy w kierunku bezpiecznej przyszłości dla terenów podmokłych, ale także terenów przylegających, bo te drobne elementy złożone w całość to w zasadzie bezpieczny krajobraz, no, który już tak na dziś jest stawiany przed dużymi wyzwaniami związanymi z niedoborami wody.
Zatem warto chronić torfowiska i to właśnie robimy, między innymi w ramach projektu Lasy dla Mokradeł, który jest realizowany przez Lasy Państwowe we współpracy z uczelniami z Poznania oraz z Centrum Ochrony Mokradeł.